Na pewno znacie ten samochód. Ale czy wiecie, jak się nazywa? Dziś przyjrzymy się samochodom z przełomu lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, kiedy amerykańska motoryzacja miała swój niepowtarzalny styl. To auta znane z filmów, gier i ulic Nowego Jorku czy Los Angeles. Daj znać w komentarzach, które z tych aut rozpoznałeś lub czy miałeś okazję jechać takim klasykiem. Numer dziesięć i Chevroletcamaro. Ex aequo z Fordem Mustangiem. Spokojnie, spokojnie już uspokajam fanów Forda i Chevy'ego. Te dwa auta, choć różne, nie można odmówić, że idą łeb w łeb w kategorii bycia kojarzonymi z amerykańską motoryzacją. Duże silniki, napęd na tył to najlepsze samochody do jazdy prosto. Obecnie można kupić te auta w Europie, ale wcześniejsze wersje sprzed lat dwa tysiące piątym dwa tysiące szóstym były na polskich drogach tylko sprowadzane ze Stanów. Miejsce dziewiąte zajmuje Dodge Intrepid, Chrysler Concord i Eagle Vision. Pamiętacie te reklamy trzy w jednym, dwa w jednym? G M też je pamięta. To ta sama konstrukcja, trzy marki. My mogliśmy zobaczyć go w Europie głównie jako Chryslera Concord. Miejsce ósme to Chevrolet Monte Carlo. Auto, które w Stanach kojarzy się mocno z NASCAR, a w Europie prawie nikt o nim nie słyszał. Na ulicy bardziej egzotyk niż Ferrari, bo praktycznie nie występował poza Ameryką. Miejsce siódme Oldsmobile Aurora. Dla wielu to jeden z najciekawszych projektów G M tamtych czasów. Futurystyczny design, mocne V osiem North Star pod maską i luksus w typowo amerykańskim wydaniu. W U S A był pokazem siły marki, która chciała wyróżnić się na tle Cadillaca i Buicka. Dziś rzadko spotykany, ale wciąż robi świetne wrażenie. Miejsce szóste Pontiac Bonneville. Ogromny sedan, wygodny jak sofa w salonie. W U S A pełnił rolę rodzinnego krążownika szos, ale z charakterem, szczególnie w specjalnych wersjach. To taki samochód, którym jedziesz w trasę i czujesz się jak w domu, tylko że w ruchomym. Które z tych aut, które wspomniałem, miałeś okazję zobaczyć na własne oczy? Dajcie znać w komentarzach, a z resztą naszej topki widzimy się w czwartek. Zostawcie też lajka i suba z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kontynuacji top dziesięć amerykańskich samochodów. Na razie.